Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w 56. odcinku nowego poradnika do gry Anno 1800. Dzisiaj uporządkuję inne plantacje, ale skupię się na tych, których nie mogę zrobić z wykorzystaniem hacjendy.
A competitor's island is under siege.
I tutaj mam plantację bawełny, mam ich kilka wybudowanych i zauważcie, że bawełny nie ma na liście upraw w gospodarstwie. Wobec tego nie mogę użyć gospodarstwa hacjendy do tego, aby uprawiać bawełnę. Nic nie stoi jednak na przeszkodzie, aby tą bawełnę ulepszyć za pomocą silników oraz nawozu. I teraz, ponieważ nie mogę tego zrobić za pomocą hacjendy, wobec tego nie ma dla mnie sensu trzymanie tych pól w zasięgu hacjendy. W zasięgu hacjendy lepiej mieć to, co mogę robić z wykorzystaniem hacjendy. Wobec tego wszystkie te pola, jakie tutaj mam, ja przesunę na tą część mapy, dołożę drugą stację paliwową i każdą jedną plantację wybuduję z traktorami oraz nawozem.
Competitors have agreed a peace deal.
I teraz zwróćcie proszę uwagę, że na chwilę obecną mam tych plantacji 8. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać, kiedy wszystko będzie gotowe.
A competitor is under siege.
Gotowe. Tutaj wybudowałam stację paliwową. Zobaczcie, jaki ona ma duży zasięg. Wobec tego tutaj w tej części mogę mieć plantację, ale też zobaczcie, że w tą stronę tutaj również mogę mieć plantację.
The people celebrate your leadership.
Więc bardzo, bardzo fajnie. I tak naprawdę postawiłam dwie plantacje bawełny. Każda z nich ma szopę na traktory oraz zbiornik na nawóz, więc wydajność jest 400%. I teraz zwróćcie uwagę na pewne rzeczy. Po pierwsze, ponieważ mam szopę na traktory, zatem liczba pól jest zwiększona o 50%. Więc tutaj z tym się musicie liczyć, że tych pól trzeba wybudować więcej. Same traktory zwiększają wydajność o 200%, zmniejszają siłę roboczą o 50%. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Bawełna 1 na 3. Oznacza to, że na każde 3 sztuki wyprodukowanej bawełny jedna bawełna zostanie zrobiona dodatkowo.
Kolejna rzecz, zbiornik na nawóz. Jest to wydajność dodatkowa 100% i znowu bawełna 1 na 3, czyli tak samo jak poprzednio. Na każde 3 sztuki wyprodukowanej bawełny ja dostanę jedną dodatkową. Zatem nie tylko mam wydajność 400%, ale również z dwóch źródeł dostaję dodatkową bawełnę na każde 3 sztuki wyprodukowanego towaru. A to jest naprawdę dużo. I możecie zauważyć, że w tym momencie produkuję tej bawełny dużo więcej niż jest mi potrzebne, a ilość plantacji, jakie mam w tym momencie, to są 2 plantacje, gdzie wcześniej miałam ich 8. Więc widzicie, że te dwie plantacje w pełni ulepszone dają mi dużo więcej bawełny niż wtedy 8 takich zwykłych. I to jest mega fajne, ponieważ pozwala zaoszczędzić miejsce, zaoszczędzić siłę roboczą, a do tego zyskujecie więcej towarów. Dlatego warto w nowym świecie budować plantacje w oparciu zarówno o silniki, jak i o nawóz. I teraz jeszcze zwróćcie uwagę na jedną rzecz. To wszystko zajmuje mi tylko tyle miejsca. Gdzie wcześniej te plantacje zajmowały mi tutaj to wszystko. Więc jak widzicie, oszczędność miejsca jest mega ogromna. Na dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, to zostawiajcie je proszę w komentarzu pod tym materiałem. A tak, życzę Wam już miłego dnia, przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!